Poproszę start!
Już 16 października w Teatrze Zagłębia w Sosnowcu swoją premierę będzie miał spektakl pod tytułem Kariera Romualda S., czyli ile jeszcze decybeli wytrzymasz, zanim nie wytrzymasz, w reżyserii Piotra Ratajczaka. Autorem tekstu jest Jan Czapliński.
To dobre, to było bardzo dobre. To było tak dobre, że...
Sandy, ale mnie korciło, rozumiesz? Korciło mnie, żeby coś powiedzieć, ale mówię: nie, nic nie powiem, nie powiem nic i dałem radę. Zaczyna się wielka cisza. Zaczyna się wielka cisza! Po wyborach nikt nie piśnie ani słowa, tak będzie cicho. Nikt tam nie piśnie, tak będzie cicho! To co teraz?
Jest to tekst, który na poziomie fabularnym opowiada historię dosyć nieoczekiwanej kariery politycznej. Przyglądamy się bohaterowi, który podąża takim dosyć znanym, jednocześnie, że tak powiem, utartym schematem fabularnym od zera do bohatera. Natomiast na takim poziomie marzenia, nie wiem, jakiejś takiej intuicji, którą miałem pisząc ten tekst, jest to opowieść o zmieniających się sposobach uprawiania polityki w dzisiejszych czasach. Jest to opowieść o rosnącej roli wszelakiego rodzaju mediów społecznościowych w codziennej polityce i o tym, że być może to, co uważamy za demokratyczne narzędzie, jakim jest internet, wcale nie przysługuje się jakości polskiej demokracji.
Kariera Romualda S. to opowieść o sposobach uprawiania polityki i o jej zmieniających się modelach. Kim jest więc główny bohater? Rąbka tajemnicy uchylił nam aktor Grzegorz Kwas, który wciela się w tytułowego Romualda.
To znaczy kreuję postać Romualda S. Rzeczywiście jest to tytułowa postać. Chociaż myślę, że koledzy, którzy grają pomniejsze role i tak zwany chór, który tu występuje, jest piekielnie ważny, także wszystko składa się w pewną całość. Ale to trzeba zobaczyć po prostu, żeby wyciągnąć wnioski. A co do mojej postaci, no zbliżają się wybory. Wszyscy mamy tego dość, co oni mówią, czego nie mówią, jak kłamią. I Romuald S. doszedł do wniosku, że skoro wszędzie jest jedna wielka paplanina i gadające głowy, więc może wyjściem z sytuacji będzie milczenie i cisza i refleksja.
No właśnie, zbliżają się wybory, więc może też niech pan nie uchyla już rąbka, niech ludzie tutaj, tajemnicy tego spektaklu, niech ludzie tutaj przyjdą. Pan tutaj też zna swoich kolegów ze sceny. Myśli pan, że ten spektakl, właśnie jeżeli jest to troszeczkę inaczej polityka traktowana przez was, może odnieść sukces?
Ja myślę, że może odnieść sukces, ponieważ on w strukturze swojej i w tym, co widzicie w obrazach, niesie przesłanie. Ono się tak przemyka pomiędzy zdaniami, pomiędzy scenami, ale na końcu jest troszeczkę gorzko i naprawdę można się wzruszyć nawet, powiem tak.
Najpierw nas ignorowali, potem się z nas śmiali, teraz będą nas zwalczać, a potem wygramy. Zawsze tak jest.
Niech nas zwalczają, nie dadzą rady. To się już dzieje!
Wow! To, co my robimy, Romek, to jest lepsze od wszystkiego, co było. To jak? Udzieli mi pan wywiadu dla Mega Niezależnej?
Dla mega niezależnej? Zawsze.
Romuald S. Kim jest tytułowa postać i o czym ta sztuka?
Romuald S. jest politykiem, jak najbardziej, ale jest takim przypadkowym politykiem. Jest człowiekiem, który wywołał z frustracji awanturę w telewizji, bo jest przeciętnym redaktorem, dziennikarzem programu, ale dzięki temu, że w szalenie emocjonalnej formie wyraził swój sprzeciw wobec debaty politycznej, używając nieparlamentarnych słów, zdobył wielką popularność w internecie, wśród hejterów, wśród internautów i wykorzystując to, robi wielką karierę polityczną. To jest coraz bardziej wiarygodna historia dzisiaj zrobienia kariery politycznej wykorzystującej ogłupiały, otępiały tłum reagujący wyłącznie emocjami na przekaz płynący z mediów.
No właśnie, to będzie komedia czy tragedia?
No ja mam nadzieję, że to będzie tragikomedia, to znaczy, że będziemy się śmiali rodzajem jakiegoś takiego oczyszczającego śmiechu, ale wnioski są dla mnie przerażające. To znaczy dzisiaj, kiedy patrzę na relacje społeczeństwa z politykami, na to, jak społeczeństwo reaguje, manipulowane, na imigrantów, na różne problemy, jak daje się poddawać różnym emocjom, to wydaje mi się, że taki scenariusz, który żeśmy wpisali w tą karierę Romualda S., wydaje się być niestety wiarygodny.
Nie pije pan trochę do wyborów, że ta premiera tak praktycznie tydzień przed?
No, gdybym powiedział, że to się tak ułożyło przypadkiem, to bym nie powiedział prawdy. Ale oczywiście wydaje mi się, że od roku żeśmy z Dorotą planowali, że będzie spektakl o władzy. Ale i w trakcie się okazało, że to będzie blisko wyborów i bardzo się z tego cieszę.
Pan już tutaj był ze spektaklem chyba w 2011 roku, jak dobrze pamiętam, Doroty Masłowskiej. Jak pan wspomina tamten czas?
A to było w ogóle rozpoznawanie teatru w Sosnowcu. I mam takie wielką nadzieję i takie poczucie, że wszyscy żeśmy się zaprzyjaźnili, więc jak ja tutaj przyjechałem na tą realizację, to przyjechałem do przyjaciół i mam nadzieję, że tak pozostanie po tym spektaklu.
I my też mamy taką nadzieję. Dziękujemy bardzo.
Dzięki wielkie.
Skandalem Zakończyła się debata wyborcza poświęcona podatkom. Premier Rzeczypospolitej na znak protestu opuścił studio. Było słychać strzały. Liczba ofiar i rannych jest na razie nieznana, a ja mam zaszczyt poprowadzić jedyny wywiad, którego zgodził się udzielić Romuald Szach. Panie Romualdzie, żyje pan?
Panie Romualdzie, żyje pan? Bez najmniejszej ranki. Bez najmniejszej ranki!
Spektakl zapowiada się niezwykle interesująco, a więc może warto skorzystać z oferty Teatru Zagłębia w Sosnowcu. Tym bardziej, że nadchodzi czas wyborów.
Zapraszam widzów telewizji Telpol bardzo serdecznie do Teatru Zagłębia na karierę Romualda S.